Cześć, witajcie. Dziś lecimy z testem takiego moździerza. To jest mój pies. Zobaczcie, jakie ma dredy. Z testem takiego moździerza Artillery Shell. 12 sztuk w opakowaniu jest. Kto śledzi mój kanał, ten wie, gdzie został zakupiony. 162 gramy na 12 sztuk. Tu mamy takie piękne efekty szelek o długim naświetlaniu. Tu jest też coś takiego. Zobaczmy, jak to wygląda. Rura jest pusta. Nie ma tam żadnego obciążnika. Tu mamy na rurze informację. NEC 13,5 grama na jedną sztukę, czyli szelki są takimi kolorami oznaczane sznurki. Czyli będzie chyba 6 efektów. Odpalimy cały ten rząd i dla pewności jeszcze jedną tą czerwoną. Zobaczymy, czy to będzie to samo. Odpalimy je jedna po drugiej. Także co? Czekamy, aż się ściemni i do dzieła. Tak więc najpierw zaczynamy od tych z czerwonymi sznurkami. Zobaczymy, czy się potwierdzi fakt, czy te kolory oznaczają efekty, czy takie same będą. Odpalamy czerwoną. Ładny efekt, dość duży. Zaświeć tutaj. Ale nie był za głośny. Głośny nie był. Jeszcze raz czerwona. Tak, to są takie same efekty. Pamiętajcie, żeby po każdym wystrzale sprawdzić, czy nic nie ma. Najlepiej profilaktycznie wysypać, żeby nic tam nie było. Teraz kolejną, chyba czarny sznurek. O, to była słabiutka, ale jak wysoko ją wystrzeliło. Teraz zielona.
O, to był piękny efekt. Był bardzo duży. Długi czas palenia miała. Już myślałem, że nie wystrzeli. Teraz białym sznurkiem. Dość wysoko strzela. Był efekt taki w miarę był. Fioletowa. Fajny mają ten wystrzał z rury. Ta to dopiero wywaliła. Została nam ostatnia o kolorze żółtym. Rura już gorąca. Pokaż klasę. Ostatnia. Jep. O, crackling. Bardzo ładna, ta była głośna. Moździerz polecam, fajna sprawa. Wiecie, gdzie go kupić chyba. Fajnie strzela. Na razie.